I ja mówię, kurczę, gdzie ja wpadłem? Przecież to jest niemożliwe, żeby taką pamięciówkę objąć. Przecież tyle tu rur, tyle tych zaworów. Okazało się później, że to jest trochę łatwiejsze, niż wynikało na początku.
Ja miałem to szczęście, że trafiłem na fantastyczny zespół ludzi, dzięki którym mogłem szybko i dość sprawnie te instalacje poznać. Ja mogłem zawsze pytać o wszystko. Nie było głupich pytań, cokolwiek bym mnie zapytał, to ta druga strona wiedziała, że robię to dlatego, że chcę wiedzieć. I po prostu trzeba chcieć wiedzieć. Jeżeli się będzie chciało chcieć i będzie się chciało wiedzieć, to na pewno będzie dobrze zawsze. Część nawozowa, szczególnie instalacja kwasu azotowego, to jest to pierwsze miejsce, gdzie rozpoczynałem swoją przygodę zawodową.
Tu obserwowaliśmy rozwój technologii, bo to technologia pierwotna była unowocześniana i ulepszana.
Nieustannie staraliśmy się i wiem, że moi koledzy robią to nadal, wdrażać cały czas nowe instalacje, nowe rozwiązania, nowe pomysły. Do ANWILU przyszli moi rodzice do pracy, przyjechali do Włocławka, uruchamiali tą instalację. Potem ja tutaj przyszedłem. Wśród wielu moich pracowników, kiedy byłem kierownikiem wytwórni kwasu azotowego, było mnóstwo starszych ludzi, a przychodzili już wtedy ich synowie do pracy. Zdecydowanie jest to firma mająca taki charakter rodzinny i tutaj chyba się rodziny dobrze czują.
O rodzinie to mogę dużo powiedzieć, bo moja przyszła żona pracowała w laboratorium, no i zresztą tutaj też zakończyła swoją pracę zawodową.
Nie było atmosfery takiej wrogiej, tylko była przyjazna, nie? I która przez te wszystkie lata w ANWILU się raczej utrzymuje.
Internetu nie było, w telewizji dwa programy, <laughs> których tam no, czasem dało się coś obejrzeć. Więc zostawały takie imprezy wspólne. I to bardzo różne. Tam ogniska, ogniska, turnieje piłki nożnej.
Największym naszą inwestycją, która jest w trakcie realizacji, jest budowa nowych jednostek produkcyjnych, między innymi kwas azotowy, instalacja neutralizacji oraz instalacja granulacji.
Nowe jednostki, które są aktualnie budowane, to będą dużo lepsze instalacje. Będą lepsze parametry, na pewno będzie łatwiej tą produkcję prowadzić.
Zarząd poprosił mnie, żeby szkolić nową załogę. Warunki mamy wspaniałe, proszę zobaczyć, jaki monitor, instalacja w 3D, możemy sobie zajrzeć do każdego punktu.
Mimo to, że wprowadza się coraz więcej maszyn, coraz bardziej automatyzuje się wszystko, to jednak człowiek jest tutaj najważniejszy. Jeśli się stworzy taką ekipę, która czuje to, że coś znaczy i że może coś włożyć, no to jest bajka.